Well, it was a very difficult game for uh, I Płachta.
Jeśli chodzi o to spotkanie, to oczywiście przede wszystkim gratulacje dla trenera Płachty.
Congratulate coach Team win.
To był bardzo trudny, wyrównany mecz. Zadecydowało o tym zwycięstwie Polski gra w przewadze, dobrze rozwiązywane te sytuacje.
The score decided uh, on power play. Better.
Oczywiście obie drużyny dzisiaj mogły wygrać to spotkanie.
Both teams
Wygrała Polska, nie udało się to Ukrainie.
didn't.
Wiedzieliśmy, że to będzie bardzo ciężki mecz. Drużyna Ukrainy naprawdę dobrze zagrała. No myśmy, <clears throat> myśmy nadrabiali wszystko wolą walki, zaangażowanie w odpowiednich momentach, strzeliliśmy bramki w, pre, w przewadze, gdzie, gdzie one były, można powiedzieć, decydującym kluczem, kluczem do zwycięstwa, bo to jak to powiedział trener, że mogło być to w tą stronę, a mogło być w drugą stronę, ale, ale chłopcy po przy stanie dwa dwa dalej grali konsekwentnie to, co, to, co, to, co założyliśmy sobie w szatni, no i, i ten decydujący moment w przewadze był na pewno bardzo, bardzo ważny, no i cieszymy się z tego, że mogliśmy dzisiaj wygrać.